Czwartego września. Dostrzec złudzenia. Jezus nie chce, bym dopominała się tego, co do mnie należy. Powinno wydawać mi się to łatwe i naturalne, ponieważ nic nie jest moje. Z dóbr ziemskich zrezygnowałam przez ślub ubóstwa. Nie mam więc prawa się skarżyć, gdy zabierają mi coś, czym nie dysponuję na własność. Przeciwnie, powinnam się wtedy cieszyć, że mam okazję odczuć swoje ubóstwo. Wydawało mi się niegdyś, że na niczym mi nie zależy. Odkąd jednak zrozumiałam słowa Jezusa, to zaczęłam spostrzegać, że gdy przyjdzie co do czego, to jakże daleko mi do doskonałości w ubóstwie. Módlmy się. Przecieraj oczy mego serca, mój Boże, bym dostrzegała kolejne smugi egoizmu, zarozumiałości, zazdrości, braku ubóstwa, które zaciemniają moje serce, utrzymują je w złudzeniach odległych od prawdy i miłości. Amen.